Dzień dobry, guru! Witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że masz piękny dzień. Przejdziemy do wykresów Bitcoina i Ethereum. Wczoraj Google i Nvidia wystrzeliły, co super, Bitcoin też. Mój handel Bitcoinem przynosi ogromne zyski. Transakcje Google i Nvidia też rosną idealnie. Subskrybuj, daj łapkę w górę i włącz powiadomienia. Ucz się ode mnie. Oglądaj moje filmy. Robię je codziennie od 6 lat. Staraj się zrozumieć, co robię i ucz się. Musisz podejmować własne decyzje. Nie chcę, żebyś mnie po prostu kopiował. Zrozum, co robię, ucz się i decyduj samodzielnie. Jeśli zarabiasz, promuj pokój w social mediach. Subskrybuj, daj łapkę w górę i włącz powiadomienia. Przejdźmy do analizy technicznej Bitcoina. Przechodzimy do kwestii technicznych. Mój handel Bitcoinem daje 5700 dolarów zysku. Ma około doby. Widać, gdzie kupiłem i sprzedałem Bitcoina. Kupiłem po 107, sprzedałem po 110. Ostatnio miałem wiele zyskownych transakcji, prawie wszystkie. To świetnie. Sprzedałem po 110, kupiłem po 106 i 108. Doszliśmy do 112, teraz jest 110. Wczoraj w nocy osiągnęliśmy 112. Te transakcje mają już 2 dni. Potem spadło do 109, teraz oscyluje między 110 a 111. Finansowanie stało się pozytywne. Moja transakcja przyniosła 5700 dolarów zysku w 2 dni. Świetnie. Użyłem 131 dolarów, by zarobić 5700 dolarów. Idealnie. To teraz transakcja 2,5 bitcoina, czyli warta 271 tysięcy dolarów. Na Weex transakcja też się aktywowała. Spadło do 100, weszło po 107, teraz jest 111. Zysk to 675 dolarów. Transakcje na Weex i Bybit się aktywowały i są na plusie. Pięknie. Wczoraj Google i Nvidia. Google wzrosło o 2,6%. Google, odkąd je kupujemy, teraz jest. Od czasu zakupu Google jego wartość wzrosła o 80% od kwietniowych minimów, co jest piękne. Wygląda to jak flaga byka. Wskaźnik stochastyczny rośnie. Bot wskaźnika Bitcoin dostępny w Guru Bot na jamescryptoguru.com. Bot wskaźnika Bitcoin daje sygnał kupna. Crypto Guru Bot, chwila, musimy... Bot wskaźnika Bitcoin, Guru Bot daje sygnał kupna. Bot wskaźnika Bitcoin zasygnalizował kupno od dołu i nadal to utrzymuje. Nie dał sygnału sprzedaży. Przejdźmy do wykresu dziennego. Na dziennym często daje sygnały, więc traktuj go jako jeden z wielu wskaźników. Widać, że się wybija i moim zdaniem wygląda to jak flaga byka. Maszt i flaga, jeśli to się sprawdzi, celem tej flagi byka będzie 348.
Nvidia również wzrosła o 2,2%. Od zakupu Nvidia jej wartość wzrosła o 113% od dna, co jest piękne. Jesteśmy teraz przy głównym oporze dla Nvidia. Nadal trzymam akcję Nvidia. Stochastyczny na dziennym jest wyprzedany i rośnie, co jest bardzo dobrym znakiem. Na 4-godzinnym jest wykupiony. Na tygodniowym jest w połowie, lekko wykupiony, ale wraca do normy bez większej korekty, co jest niesamowite. Oba wzrosły o 2%. Bitcoin na tygodniowym wciąż w klinie wzrostowym, więc ostrożnie, ale odbija się od wsparcia, gdzie kupowaliśmy. Stochastyczny dla Bitcoina rośnie. Squeeze Mob próbuje zmienić się na czerwony. CryptoGuru Bot nadal pokazuje niebieski sygnał kupna, który pojawił się przy 20 tysięcy. Wciąż jest to niebieski sygnał kupna. Bot wskaźników Bitcoina dał sygnał sprzedaży przy 124 około 12 tygodni temu, ale jeszcze nie kupna, co ciekawe. Stochastyczny rośnie, a ja jestem na pozycji długiej. Jeśli miałbym teraz wejść w długie pozycje, to jest przerwa. Zobaczmy ten symetryczny trójkąt. Jest lekko pochylony w górę. Jeśli wybije, celem będzie podstawa trójkąta. To mój wzór i cel. Jeśli się wybije, celem będzie 123 tysiące dla Bitcoina. Otworzyłem pozycję na 106. Jeśli nie otworzyłeś jeszcze, sugeruję 108 z ciasnym stop lossem. Wszedłbym na 108 i wziął zysk przy 126. Stosunek ryzyka do zysku 11,1, 1500, by zarobić 1500 bez dźwigni. Z dźwignią 10x byłoby to 17 tysięcy. Wygląda jak symetryczny trójkąt. Na wykresie dziennym i 4-godzinnym idzie w górę. Na godzinowym też powoli się wspina. To większy wzór, ten symetryczny trójkąt. Zobaczmy, czy wybije. Wygląda, jakby szykował się do wybicia w górę. Został nam jeden dzień, a dziś może faktycznie nastąpić przełom. Dziś może być dzień przełomu dla Bitcoina. Cel to 124, co byłoby niesamowite. Znów mam zyski na Weex 688 USD. Weex to prywatna giełda bez KYC. Bitcoin tu 5900 zysku na Bybit. Dołącz do nas na Telegramie. 191 osób online dyskutuje, dzieli się transakcjami, wykresami, zdjęciami. Możesz do nich dołączyć. 191 online rozmawia teraz. Wszystkie linki są pod filmem. Bybit, bonus 60K, główna giełda, niskie opłaty, dobra płynność. Weex to światowa giełda bez KYC. Prywatna giełda, każdy może z niej korzystać. $200 bonus i bez KYC. Dołącz do darmowego Telegrama. W Telegramie jest 9000 traderów. Kupuję dom za 2 miliony dolarów dzięki Twoim filmom. Możesz zobaczyć komentarze niektórych osób, boty i wszystko inne na jamescryptoguru.com. Link jest w opisie. A na X mam 110 100 obserwujących. Wiele transakcji na Bitcoinie aktywnych od wczoraj.
Wszystkie zyskowne. To opublikowałem 2 dni temu. Świeca Doji na 4H BTC, długa pozycja. Boty na stronie. Potem zwiększył długą pozycję i cena poszła w górę. Cyfrowe ID musi zostać odrzucone. Nie chcemy go, nie potrzebujemy. Podpiszcie ważny list. Chcą wprowadzić cyfrowe ID w UK. To system totalitarny. Walczcie z tym koniecznie. To moje aktualizacje rynkowe dla Was. Wczoraj mieliśmy świetne zyski przed otwarciem rynku. Uwaga na oszustów używających mojego wizerunku. To okropne. Nigdy nie poproszę Was o pieniądze. Rozmowa ze mną to, jeśli ktoś pisze w moim imieniu, to oszust. Bądźcie bardzo ostrożni, wszyscy. To moje aktualizacje rynkowe. Życzę Wam pięknego weekendu. Subskrybujcie, lajkujcie i włączcie powiadomienia. Gratulacje z okazji gry. Tesla, Google, Nvidia, Bitcoin. W tym roku handel idzie świetnie. Chronimy nasz kapitał. Głównie inwestuję w Google i Nvidia. Nie otworzyłem pozycji w Tesli. Cena spadła. Robię 4-godzinne transakcje na Bitcoinie. Kocham Was. Miłego weekendu. Do jutra.